Dzisiaj mija 84. rocznica rozpoczęcia II wojny światowej. Chcemy złożyć hołd polskim dzieciom, największym chyba ofiarom tego ludobójstwa, które odbyło się na narodzie polskim. 1 września hitlerowskie Niemcy razem ze Słowacją i współpracy z Związkiem Sowieckim, które dołączył do agresji 17 września, najechali Polskę. Rozpoczęło to wojnę w Europie, której cenę największą zapłacił naród polski. Szacuje się, że zginęło 20% ludności, 80% inteligencji, a straty materialne i kulturalne są nie do ocenienia. Po wojnie zainstalowano nam obcą nam elitę, która przyjechała na sowieckich czołgach i rządzi do dnia dzisiejszego. Oddajmy hołd dzieciom, aby dzisiejsze dzieci nie doświadczyły tego losu, aby kolejny konflikt nie rozgorzał na naszych ziemiach i byśmy znów nie musieli płacić tak ogromnej ceny. Cześć ich pamięci.
Cześć i chwała.
A teraz uczcimy rotą pamięć naszych rodaków.
Po hymnie. Zapraszamy 16 września do Gdańska na wydarzenie historyczno-patriotyczne 340. rocznicy Wiktorii Wiedeńskiej, bo nie tylko smutne, ale też szczęsne dla nas wydarzenia z historii powinniśmy obchodzić. Do zobaczenia w Gdańsku.
Do zobaczenia.
Polacy, zapraszamy do Gdańska. Ta rzeźba przypomina.